Ty też po ciężkim dniu w szkole jesteś zmęczony i chcesz pooglądać Minecrafta, to dobrze trafiłeś, bo w dzisiejszym odcinku kontynuujemy serię z Minecraft. Sprawdź, obczaić inne materiały, a my przejdźmy do filmu.
Że zrobię nam sikierki. Co?
A z tamtej strony co szliśmy?
Mniej więcej. Tak, mniej więcej po tej stronie lawy. Dobra, widzę oponenta.
Dobra, idę. Nie wiem, czy widzisz mnie, jestem... A czekaj, dobra, chyba wiem.
Co on robi? Przecież on w Minecrafta grać nie umie. Dobra, leży ze szkieletem.
Dobra, nie można mój nick? Nie. A widzisz mój nick?
Czekaj.
O chłopie. Mam przesrane.
A zginiesz?
R. Nie, jestem tutaj na dole, w tej dolnej części.
Gdzie ty jesteś?
No, w tej dolnej części. O, coś się wybuchło.
Ty chłopie.
Czy to ty byłeś?
Nie, ale mam lagi konkretne.
Ej, to...
To jest inny poziom lagów.
A,
Aha, fajnie.
czekaj. Ej, zbieram itemki. Mam itemki.
Dobra, masz te diaksy? Chłopie, poczekaj!
Sakiewkę zrobiłem.
O, fajnie. Dzięki. Ty, a jak się robi sakiewkę?
Jak nie wiecie,
To tutaj macie odpowiedź.
Potrzebujesz skórę i nić.
Ja myślę, żeby...
Jest problem, bo jedzonka nie mamy.
No to mamy ten, boróweczki. To chodź, chodź tam po prostu.
Ale nie mamy.
Widzę, są boróweczki.
Nie.
Losek.
Wiem, właśnie już powiem.
<gasps> Wioska, wioska, wioska!
Ej, dobra. Gdzie?
Widzę.
Idę.
No i widzisz mój instynkt.
Czekaj. Ty bez kitu. Dawaj lód. Jestem głodny.
Shit. Ustaw sobie checkpointa.
Ej, dobra.
Dobra.
Zrobię sobie patyki i zrobię strzały.
Pyk, pyk. Yo.
Jestem mądry.
Golem, golem. Czekaj. Pyk.
O, właśnie.
No ej!
Chłopie, jak on mnie uderzył?
Masz. Masz żelazo.
Stałem tutaj. Daj.
No bo tam dałeś blok. Ej, psy!
Dobra. Co?
Psy tu są.
Czekaj, chodźmy spać, chodźmy spać. Dobra. Dobra. Czekaj, może po prostu zrobię wiadro wody, nie?
Ej! No tak.
Dziękuję. Czekaj. Zrobimy mukbang. Tylko czemu to jest z królika?
Dobra, i chodź tam naprzód, chodź tam.
Ja tam widzę jego łapy. Jezus Maria, co ty robisz? Czemu ty tego nie dokończyłeś? Pyk.
Ty, tutaj ktoś chyba robi...
Widzowie, robimy mukbang. Czemu ty latasz w powietrzu? Dobra. <coughs> Jak oceniasz potrawę?
Wiesz co?
Proszę, masz.
Bardzo tłusto.
No, tutaj?
Tak, nie, czekaj. Dawaj, dasz radę.
Jezus Maria. Pomódl się.
To się nie wywal.
Brawo!
Jo, zrobiłem. A! A! Mobelane! Mobelane, mobelane!
Dobra, chodź.
Mobelane kolejne, mobelane kolejne.
Co to jest?
Gdzie ty jesteś?
Czekaj, biorę psa.
Gdzie ty jesteś? Dobra, tam.
Ej, mam psa!
A już wcześniej widziałem to.
Czekaj. Ej, ej! Ej!
O, ale ale żeś odwalił?
Pipek! No. On mnie pokochał dosłownie.
Nie, bo się na mnie rzucił.
Na sekundę, bo pokazały się serduszka, to ja nie wiedziałem.
No. Ale mu oddałem. Trzymaj.
W czasie podróży zabiliśmy kilka mobów, więc możecie usłyszeć ich ostatnie dźwięki. Ile mam? Ile mam? No to dawaj, śpiórkolot lecimy. Gdzie jest wioska?
Pokażę ci takiego trika, czy mam łódkę i czekaj, wchodzę i czekaj, teraz muszę tutaj
Jakie mam dwa żelaza?
sobie muszę odpalić, czekaj.
Aby zrobiłem siekierkę.
O dobra. No czemu to nie działa?
Nie wiem, niszczę ci łódkę.
Usytuowaliśmy się w dobrym miejscu, bo jeszcze nie wiedzieliśmy, że tutaj stanie nasza przyszła
Domek! Baza.
Nie nic. Czemu ty zamiast uzupełnić to, to ty dajesz tutaj?
Czekaj.
On że surowe mnie mógł.
Good boy.
Dobra, zrobiłem. Piękne drzwi, patrz. <laughs> Co to jest?
Ej, mogę coś mogę na chwilę.
Czekaj już.
No ty...
O, czekaj, czekaj, to jest piękne.
Premiumbeat.com.
Dobra, widzowie, żegnamy się. Do zobaczenia w następnym odcinku.